Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, co wchodzi w skład naszej mobilnej wytaczarki Gatweld. Mamy trzy długości wrzecion. Do tego lance spawalnicze w różnych długościach. No i oczywiście eurozłącze, aby podpiąć się do każdego migomata. Zaczynamy od serca naszej maszyny. I na tym pulpicie już mamy całe sterowanie maszyny. Napawanie, wytaczanie. I potem tutaj w środku mamy cały silnik z napędem, łożyska podporowe, stożki centrujące, śruby napędzające, łożyska, żeby dołożyć przykładowo, jak potrzebujemy, żeby nie drgało. Zestaw potrzebnych kluczy imbusowych, noże do wytaczania płytki wraz z kluczykami, końcówki do migomata, nastawki, dysze, no i śruby do skręcania. Oczywiście w opcji dodatkowej także mamy głowicę do planowania czoła, która tak się to prezentuje. Ją montujemy na wrzeciono, no i montujemy nóż. No i oczywiście w opcji dodatkowej też jest nadstawka do dużych średnic. Tutaj jest łapy, nadstawka, uchwyt do centrowania, po prostu do montażu. Na dzisiaj to tyle. Zapraszamy na naszą stronę. Link jest w opisie.